Siemano, siemano, schodzimy na kolano. Witam Was na ostatniej części serii Pedis Race Days, druga runda y, Championship. Ten odcinek dedykuję Robertowi Piśniakowi. Robert, dałeś czadu, powiem Ci. Y, muszę Wam powiedzieć, że Robert jest jak na razie najszybszy na Cremonie z naszej ekipy. Także Robert, gratuluję jeszcze raz y, wspaniałego miejsca na podium. No i nie ukrywam, że zazdroszczę, no bo wiadomo, że każdy z nas chce stać na podium, ale naprawdę cieszę się, że mogłem z Tobą tam być i, yy, i że spędziliśmy tak naprawdę wspaniały weekend. No, muszę Wam powiedzieć, że niestety jak były wręczanie nagród, to nie było mnie <laughs> przy wręczaniu nagród, yy, ponieważ organizator przełożył ten wyścig, ten, który się zaczyna najszybszej grupy na, na popołudnie i byłem pewien, że wręczanie nagród będzie po prostu po ostatniej, po ostatniej sesji. No ale nie, okazało się, że to będzie inaczej. No ale na szczęście był Radek. Radek w ogóle nagrywał filmy okularami, także możecie zobaczyć, jak, jaka jest jakość tych okularów. Ja na początku się patrzę, mówię, co on robi? Gada do okularów. Mówię, chłop chyba zwariował. Ale nie, za chwilę patrzę i wszystko z nim w porządku jak najbardziej. Tyle, że gada z okularami. <laughs> No, także Radziu, dziękuję Ci za Twoje y, szpanerskie okulary. Y, sam będę musiał sobie takie sprawić, także niedługo będziesz się cieszył <laughs> z posiadania tych okularów, bo też się nad takimi zastanawiam. No, także jeszcze raz, Robert, gratuluję Ci, a Was wszystkich zapraszam do oglądania ostatniej serii. A ja już szykuję się na Rijekę. Za trzy dni wyjeżdżam na Rijekę i pokażę Wam, jak wygląda tor Formuły jeden wybudowany przez Berniego Ecclestona. Zapraszam.
Travis jest już na pozycji. Pilot wyprowadza motocykl. Za chwilę się zacznie. No to już będzie gruba jazda. No powiem wam, że to już są... Travis ma minuta trzydzieści cztery dzisiaj. To jest tylko sześć sekund gorzej od rekordu toru ustanowionego przez Bulegę. Uwaga, już mam ciarki na rękach.
Ruszyli! Coś pięknego! Ha. Idą! Patrzcie na to! Masakra! <laughs> Kurczę, mamy czerwoną flagę. Coś się stało niedobrego. Tutaj zjeżdża kolejny rider. I tam jest jakiś kurz chyba.
Nie, to ciągnika jest.
A dobra. Kurczę, ja to zawsze mam takie kurde złe uczucie, jak coś takiego się dzieje. No niestety mamy olej na trasie, także, także trzeba przerwać wyścig. Wyścig będzie powtórzony później po, po przerwie, po mitach pauzę. Mamy i naszego Pato. Zobaczcie, jak się pięknie prezentuje w tym kombinezonie. Mitos. Kurczę, no. Właśnie został wznowiony wyścig czerwonej grupy. Patrzcie, jak chłopaki się ścigają. Niestety mamy żółtą flagę, tam jeden się przewrócił. Wyciągają tam właśnie motocykl. Ale wyścig nie został przerwany na szczęście. Travis. Fajnie.
Ja, der erste ist sicher nicht da. Erster Platz, Artani Bremi! Brawo! Der Chef. Und hier, Artani. Und der Fahne heben. Ja, gern.
Super!
Platz Nummer zwei, Robert Wisniak.
Brawo, Roberto!
Ja, der erste ist sicher nicht da. Erster Platz, Artani Bremi! Brawo! Der Chef. Und hier, Artani. Und der Fahne heben. Ja, gern.
I które w końcu pierwsze czy drugie?
Drugie, drugie, drugie. Drugie, drugie. Ale i tak jestem mega zadowolony.
Czapkę Cremony dostałeś?
Roberto?
Nie dostałem. Kupiłem se.
Roberto? O. Pablo, uciekaj. Super! Możemy iść, panie.
Nie, nikt nie wie.
Nikt nie wie, no.
Platz Nummer drei, David Christler!
Pablo!
Yeah!
Wyścig się zakończył, jeszcze oklaski dla, dla riderów. Ale fajnie. Zobaczcie jeszcze krótki widok na padok, jak to wygląda, ile dzisiaj ludzi dojechało. Znaczy no nie dzisiaj, część już odjechała, ale ogólnie ile ludzi przyjechało na event. Także to jest coś niesamowitego. Tam widać jeszcze gokardy w tle. Nie no, było super. No i tak zakończyła się nasza przygoda. Tu właśnie przyjechała ekipa Rosso Corsa. Także zobaczcie, jak to wygląda. Nawet dziewczyny swoje przywożą fajne. Nie wiem, czy słychać, ale właśnie mechanik odpala mój motocykl. Pokażę wam w ogóle, jak to wygląda. To jest stara, stara świniarnia i patrzcie, jakie piękne widoki. Yy, niestety nie chciał, żeby go tam nagrywać, także uszanujemy to. Ale zobaczcie, jak fajnie. Tam mamy jeziorko, góry piękne. A zaraz wam pokażę, jak wygląda cała miejscowość. <laughs> Zobaczcie, ta świniarnia została przerobiona na jakieś garaże. Nawet ma swoje skrzynki. Zobaczcie, jakie fajne ptaszki na skrzynce. Tam widać jakaś fajna chałupka. No, ale tak to mniej więcej wygląda. Pokażę wam jeszcze raz. Cak. <laughs> No, nikt by się nie spodziewał, ale tam w środku stoi chyba z dziesięć albo piętnaście e, motocykli torowych. I to są takie sprzęty, wiecie. O, piękne jeziorko. Piękna boczna dróżka. To jest oczywiście zakaz wjazdu, ale już się nauczyłem tutaj przyjeżdżać. I takie oto piękne widoczki. Postaram się wam jeszcze pokazać. O, uciekły mi widoki. Jak tutaj wygląda, tam widzimy jakiego, jakiegoś motocyklistę. Tutaj ładne stare domki szwajcarskie. Także przynajmniej trasa do mechanika <laughs> jest w miarę, w miarę przyjemna. A gorzej jak zrobi wycenę. <laughs> O, typowo szwajcarski widok. Porsche i stare domki. Jeszcze krótki widok na okolice. I zbieramy się.
No okej, drogi widzu, jeśli dotrzymałeś do tej pory, no to napisz w komentarzu jakieś tam miłe słowa, albo zostaw chociaż y, lajka i udostępnij, jeśli Ci się podobało. Dziękuję, że byliście ze mną. E, a ja już nie mogę się doczekać Rijeki. Zapraszam Was dalej do śledzenia kanału. Pamiętajcie o subskrypcjach i komentarzach. E, Was to nie kosztuje wiele, a mi naprawdę się przydaje. Sprawiłem już sobie nową kamerkę, także będziemy ją testować na torze, więc tych materiałów będzie dużo, dużo więcej. Także łapki w górę i do zobaczenia niebawem. Cześć!